Ej, co to jest za miejsce znowu? Chwila, to się otworzyło. Okej. Dobra, dobra, chwila. Czy tutaj przejdę? Nie, tutaj nie przejdę, dobra. Teraz sobie zeksplorujmy tą część. Tylko pytanie, czy to jest jakiś level backrooms, czy to należy do tej organizacji. Bo w sumie to wygląda, jakby rzeczywiście miało należeć do tej organizacji, jakby zasilać to wszystko. Coś tu chyba zostało zniszczone. Dobra, co to jest? To trzeba włączyć. Dobra, jest. Coś włączyłem. Tutaj też jest zamknięte i tam coś jest, czyli chyba tam się muszę dostać. Nie? Dobra. Ale to się nadal nie otworzyło. Okej, dobra, dobra, tego się nie spodziewałem, tego się nie spodziewałem. Ale zaczął lagować. Psycha, o nie. Yy, wodę migdałową muszę znaleźć. Nie, zostawcie mnie. Uff, kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Psycha siada, psycha siadła. O nie. Okej, tu coś jest. Dobra, coś włączyłem. Teraz się wróćmy i zobaczmy y, te światełka tutaj. Czy one... Tak, one się zmieniły. Dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli muszę po prostu znaleźć kilka takich skrzynek i po prostu yy, je naprawić. Dobra, to jest kolejna. Dobra, druga. Tam było raz, dwa, trzy, cztery, tam było sześć światełek.
Było ich dziewięć, ale on zaraz się skapnie.
I muszę to zrobić tak, żeby mi starczyło psychy. Dobra, jest trzecie. Hop, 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 hop. I pyk. Jest trzecie. Dobra, ej, to się otworzyło. Okej. Okej, co to jest? Yy, ten. Batonik. Błagam, żeby to mi na ten pomogło. Tak! Pomogło mi. Nie ma tutaj tego więcej czy coś? Drzwi. Okej, jestem tutaj, do, dostałem się tutaj. Jakieś rzeczy do badań. Kolejne drzwi i jest kolejny ten. Do włączenia. Dobra. To piąte, chyba jeszcze jedno. Z tego, co mi się wydaje.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co? Uciekaj! Uciekaj! Co to jest? Co to jest? Co to do cholery jest? O. Ja pierdzielę. Okej. To jakaś rozwalona ściana w ogóle. Ja pierdzielę. Co tu się odwala w ogóle? Ja tu chcę tylko włączyć wszystkie skrzynki energetyczne, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, nie znam się. Dobra, są jakieś pokoje. Eee, dobra, jest batonik. Zjem go sobie znowu. Jest! O, o, o kurde! Piesku? Piesku? Czym ty jesteś? Dobra, to się boi światła. To się, ale to nie wyglądało na pieska. To nie jest pies, to nie jest piesek, którego bym przytulił. To nie jest piesek, którego bym przytulił. Szybko. Co to jest? Ile tu jest tych przełączników cholernych? To wszystko, chyba. Czy... Skąd? Świecę na ciebie. Jak? Co to jest? Co to jest? Nie no. Ja pierdzielę. Dobra. Ja się może wrócę. Może już włączyłem to przejście. Może to już wszystkie te... Yy, te przełączniki, czy co to jest. Nie, no zamykam za sobą drzwi, ja już tu nie wracam. Mam nadzieję, że się tu nie zgubiłem. Yy, psycha. Dobra, mam tylko jednego batona, więc... Może zaraz skorzystam z niego. Okej, tam też się coś otworzyło, ej. Ale dobra, może najpierw sprawdźmy, czy wszystkie tu już są. Tylko gdzie to się szło? O nie! Tego było dziewięć, a nie sześć. Jeszcze trzy. Dobra, to jest jakieś przejście. Świeć! Świeć na niego! Świeć! Świecę na ciebie! Wywalaj! Wywalaj! Wywalaj!
Jaki on jest szybki! Nie! Nie! Pierdziele, ja tam nie idę. Pójdźmy teraz w tą stronę. To jest ta sama kartka, ale czekaj, bo ja nie mam latarki. O! Dobra, czyli muszę jeszcze uważać na tą wodę koło y, tych sprzętów wszystkich. Dobra, teraz go tu nie ma, okej, to jest trochę dziwne. Ale chwila, okej, tu są drzwi. Cześć. Ale on mnie nie widzi, dobra. Drzwi! Zamyk, zam, zamknąłem, zamknąłem drzwi. Ja chyba za tymi śladami muszę iść, dobra, jest kolejny ten. Dobra, ej, fajne są takie minigierki, podoba mi się to. Um... Dobra, chwila. Um... Dobra, jest. Kurde, fajnie, że mogę coś takiego nagrywać, co ty tu robisz? Nie te drzwi, sorry, nie przeszkadzaj sobie. Nie te drzwi, przepraszam. Nie, czekaj. Ich jest więcej! O cholera! Dobra, tego się zupełnie nie spodziewałem. Ich jest więcej. Się zastanawiam, o co chodzi, a ich jest więcej. Ich jest więcej. Dobra, to wyjaśnia, dlaczego on jest w tylu miejscach. Nie, nie widzisz mnie. Yy, dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Nawet nie próbuj. Nie ruszaj się. Są drzwi, są drzwi. Okej, którędy? Okej. To może, to może tędy. Co to jest? Ej, co to jest za miejsce? Dobra, to jest dziwne, to chyba muszę iść tamtędy. Okej. Ale tu nie ma nic. Nie! Nie, nie zbliżaj się do mnie. Dobra, mam nadzieję, że on tu nie może wchodzić. Dobra, tam jest kilka drzwi. Dobra, tu nic nie ma. Tu też jest jakiś węd. Jest strzałka. Okej, idę. Idę. Idę za strzałką. Okej, tu coś jest.
Ciekawe, co tam było za tymi drzwiami. Czekaj, jak psycha. Dobra, jest git. Okej, chwila, po kolei. Najpierw wejdźmy tutaj. Okej, dobra, to chyba jest actually jeden z lepszych leveli w Backrooms. Podoba mi się na razie. Co to? Latarka. Mm, jeszcze chyba... A! Tak, tak i tak. Jest. Błagam. O, skup się. Jest. Następny. Jest i to tyle powinno być. Idę to zaraz sprawdzić, zaraz się wracam. Um, dobra, chwila. Dobra, jest. Jest, wszystko się świeci. I co teraz? To się otworzyło, to było zamknięte. Uciekam. Okej.